Thank you very much, Ajahn Sujato, for your enlightening speech just now.
Dziękuję ci za twoją oświecającą mowę. Jestem nauczycielem i chciałem cię zapytać o edukację dzieci w Singapurze.
My name is Chadiam. Last time I'm working as a teacher. Well, my question is about the children education, especially in Singapore.
Moim zdaniem to rodzice i środowisko wpływają na dzieci w taki sposób, że wykształca
Spiritual education? Is that?
Children education
się w nich narcyzm.
Children's education, okay.
in Singapore. Well, I believe that narcissism is a type of personality disorder that parents and the environmental surrounding them affect this kind of personality disorder.
Ostatnio zauważyłem, że niektóre dzieci są poniżane przez swoich kolegów. Uważają one, że są głupie, ale dla mnie jako nauczyciela one nie są głupie, tylko tak myślą, bo ich koledzy o nich tak mówią.
Do you think so? Well, last time when I worked as a teacher, I noticed that some of the children, they are being pushed down by their friends.
Mówię im, nie jesteście głupi, macie potencjał, możecie się czegoś nauczyć.
They believe that they are stupid.
Z drugiej strony są też tacy uczniowie, których rozpiera duma.
But for me as a teacher, I do not believe that they are stupid. Because they say that, well, my friend said that I'm stupid, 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 and so on.
Mówią, o, jestem taki mądry, jestem najlepszy w szkole i tak dalej.
But, well, you are not. You have potential, you can learn something.
Tak naprawdę to wcale nie świadczy o ich mądrości, ale na przykład o strachu.
But in the other side, the other students, they feel that they are so proud. Oh, I'm so smart, I'm in the high top school and so on.
Proszę, udziel nam kilku rad, zwłaszcza rodzicom, na temat tego, jak motywować dzieci, dawać im pewność, że mogą dobrze radzić sobie w szkole, a jednocześnie jak to robić, aby nie popadły w narcyzm.
But actually, you are not really that top. You are not really that smart. You are just average, for example. Would you like to give some advice to us, especially for the parents here, so that to motivate the children, to give them confidence that they can do well in school, but try to be, how to say, how to balance it up so that they will
Dziękuję bardzo.
Right.
not go to the narcissism part.
Yeah, well, okay.
Yes. Thank you very
Trudno to powiedzieć
Yeah,
much, Ajahn.
na 100%, ale myślę, że wpływ rodziców i otoczenia może mieć znaczenie.
it's difficult to say 100%, but I mean, okay, so first of all, yes, certainly the influence of parents and things can have an impact.
Nie możemy jednak całkowicie obwiniać rodziców, ponieważ są tylko ludźmi, prawda?
We can't blame parents completely, though, because people are people, right?
Dzieci, gdy zostają poczęte, już mają swoje uwarunkowania z poprzednich żyć.
I mean, they're already a person when they get conceived, and they've had past lives, and they've already got their tendencies, and parents have some influence, schools have some influence, friends have some influence, culture has some influence, and so on.
Rodzice i szkoły mają pewien wpływ, tak samo jak rówieśnicy czy kultura, ale zachowujmy się zdroworozsądkowo.
But certainly I think we should do normal common sense things like, put some boundaries around our kids and make some rules for them and don't just indulge their every whim, right?
Stawiajmy granice dzieciom, ustalajmy zasady, nie spełniajmy każdej zachcianki.
And I think this is sometimes can be a tendency, especially in society, as our wealth increases, the number of children that we have decreases, and we end up really kind of spoiling our kids too much.
Czasami zdarza się tak, zwłaszcza w społeczeństwach dobrobytu, w których liczba dzieci maleje, że rozpieszczamy je zbyt mocno. Zdecydowanie zalecam umiar w postępowaniu z dziećmi.
So, I strongly recommend just moderation when dealing with your kids, give them some treats and so on occasionally, some toys now and then.
Dawajcie im czasem smakołyki, od czasu do czasu jakieś zabawki, ale dzieci nie potrzebują ich wielu.
But kids don't need lots of toys and toys.
Szczerze mówiąc, mogą się bawić patykami równie wybornie jak drogimi zabawkami.
Kids can have fun with a bunch of sticks just as much as they can with expensive toys.
Pozwólcie im używać wyobraźni, tworzyć rzeczy używając papieru, nożyczek i tym podobnych.
I mean, let them use their imagination, create things with bits of paper and scissors or whatever, you know.
Nie trzeba im ciągle kupować drogich rzeczy.
You don't have to be buying expensive things for them all the time. We had a wonderful, really moving, actually, short film made by a Sri Lankan Australian woman.
Jest taki niesamowicie poruszający krótki film stworzony przez młodą Australijkę pochodzenia lankijskiego.
She made a film on the theme of wealth and poverty. I know I have to go into the theme of wealth and poverty.
Wiem, wiem, że zaraz muszę iść. Nakręciła film na temat bogactwa i biedy, zestawiając obrazy dzieci ze Sri Lanki z kadrami dzieci australijskich.
And she juxtaposes these images of kids in Sri Lanka and in Australia, and you could see a picture, you have like a picture of kids in Sri Lanka,
Pokazuje na przykład lankijskie dzieci bawiące się w krykieta i australijskie dzieci grające w krykieta na Xboxie.
playing cricket, right, and then a kid in Australia playing a video game of cricket.
It on their Xbox, right? And which ones are real wealth, yeah?
Które z nich są naprawdę bogate?
And so, definitely try to encourage that and some moderation and so on and things.
Także zdecydowanie zachęcam do umiaru i zdrowego rozsądku w wychowywaniu dzieci.
There's been a bit of a shift in that understanding of how to kids.
W latach 70. na Zachodzie pojawiła się koncepcja budowania poczucia własnej wartości u dzieci.
Like in the West, from about the 70s on, they had this real thing about self-esteem, right?
Nie wolno było ich krytykować.
You had to build self-esteem in the kid, right?
Zawsze trzeba było mówić, że to, co robią, jest dobre, że bardzo się starają i tak dalej.
You couldn't criticize them. You had to always tell them what they did was good and they were trying well and so on and so forth.
To było trochę ekstremalne i dość uproszczone podejście.
And that was a bit extreme, a bit simplistic. And that more recent studies have moved away from that, and they now show that actually, you know, just to be a little more common sense with it.
Ostatnie badania pokazują, że trzeba podejść do tego rozważnie. Czasami można skrytykować dzieci, w końcu czasami coś zrobią źle i wtedy można im o tym powiedzieć.
It's okay to criticize kids sometimes. That's completely fine. It's okay to tell them if they make a mistake. That's all right. That's part of learning how to grow up.
Nie ma nic złego w powiedzeniu dzieciom, że popełniły jakiś błąd, to część dojrzewania.
So we shouldn't indulge them too much. But it also depends on the personality and character.
Więc nie powinniśmy ich zbytnio rozpieszczać.
And certain kinds of children will respond much better to that positive reinforcement, and others will respond much better to critical reinforcement, right?
To zależy również od osobowości dziecka. Niektóre dzieci lepiej reagują na pozytywne wzmocnienie, a inne lepiej na krytyczną informację.
And so that's just different kinds of people will respond in those different ways.
Różni ludzie reagują na różne sposoby.
I mean, I tend to say the person will respond better to critical reinforcement.
Ja na przykład dużo lepiej reaguję na krytyczną informację zwrotną.
If somebody just comes along and says to me, oh, everything's good, it's all, I'm like, well, you haven't paid attention to what I'm actually saying, right?
Jeśli ktoś mi mówi, że wszystko jest dobrze, to chyba nie zwraca uwagi na to, co mówię. Gdyby się wsłuchał, powiedziałby mi coś wartościowego.
You're not looking closely, right? If you look closely, you can see, you can tell me something more meaningful about it, right?
Także mam taką tendencję, żeby ignorować pozytywne opinie, bo nic nie wnoszą.
So I tend to, that's just my natural tendency.
Ale kiedy ktoś poświęci czas i energię, żeby się wgryźć w to, co mówię i udzieli właściwego, krytycznego feedbacku, to będzie dla mnie cenniejsze.
I tend to kind of dismiss those kind of blithe, positive reinforcements. It doesn't mean anything to me. Whereas if someone takes the time and trouble to actually consider it and give some proper critical, reasoned feedback, there's something I really value.
Oczywiście nie każdy tak ma. Nie ma jednej uniwersalnej zasady, ale zawsze warto kierować się zdrowym rozsądkiem.
So, but that's not everyone. Somebody else might be just like, you know. So, yeah, I don't think there's one blanket thing, but I think just using common sense is a good thing.
Nauczycielom i nauczycielkom musi być trudno, gdy widzą dzieci, które są nadmiernie rozpieszczane przez rodziców.
It must be hard as teachers, like when you see kids sometimes who are getting really spoiled and so on excessively by the parents, and sometimes you can see these problems in development, and you're like, I really wish I could say something, but it's not easy to say something.
Czasami można zauważyć problemy rozwojowe i chciałoby się coś powiedzieć, ale nie zawsze jest to łatwe.
Okay, so I should go.
Ajahn, thank you very much for sharing.
Dziękuję bardzo za podzielenie się refleksjami.
Because he goes on, he has to be a great Sabbath because he misses lunch.
Musisz już kończyć, inaczej będziesz cierpiał głód,
<laughs>
Oh no.
bo przegapisz lunch.
I'll make very bad karma if I don't get to eat.
Tylko nie to.
So let's do three sadhus appreciation, and then we'll do three prostrations.
Wytworzę bardzo złą kammę, jeśli nie przyjmę jedzenia. Złóżmy trzy pokłony trzem klejnotom. Czytał Aleksander Bromberek.